Ej, za ile ci się pobierze Fortnite?
No, z gigabyte, nie wiem, mam dopiero jakieś dwadzieścia procent mam dopiero.
Na ile?
To.
Na ile procent?
No wyszłeś, to...
Nie, ja nie wyszłem.
To, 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 to powiedz, co to się stało.
Ja wyszedłem.
Chłop poszedł, chłop poszedł bota?
Żeby se zjeść loda.
No to sensu nie mam, przecież, przecież ty chyba. Ku, ku, ku.
A co składać, debilu, a nie
A, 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 a co ty chciałeś?
Składać!
co, nie co maksować.
No, na Władimirze ku.
Ale co składać?
Ja pier... Ja... Nie!
A.
Kuba! Nie daj się!
Nawet Zilan napisał oh my fucking god.
Ja nie robię.
Jaki obsrany. Gdzie ty jesteś, księżniczko?
Pomóż.
Bo ma na banie, skończyłem.
Zabiłeś?
Nie. Ty go masz?
A na serio powiesz, zabijesz czy nie?
A gdzie ty go... No nie, a gdzie ty go masz?
Ej, masz ammo do P M-a, bo kurwa nie mam nic, mam tylko...
Ta masz.
O!
Ale mnie jaja bolą. O, zamknięte, nie możemy tędy jechać. A to jest podwójna ciągła. Więc nie możemy ani zawrócić, ani kurwa wyminąć.
Dobra, wpier... się w to. Daj, nitro odpal.
Przecież to nawet nitro nie ma. Oj, oj, oj.
Ja chwilę, bo tu jest torba.
Torba, borba.
Oj, skrzynia. Skrzynia. Mam ci kurwa trąbnąć?
Cześć.
Ej, tu jest tarcza, jak chcesz.
O, koniec drogi. Zawracamy.
Co ty odpier...
A, nie mogę tędy przejechać.
<laughs> Weź się go kurwa. Nie, nie.
Dobra, kurwa, żartowałem.
Chuja nie wiem.
Zacz teraz, co robię, człowieku. To jest taksówka.
To jest pierdówka.
Tutaj wjeżdżamy na polskie drogi właśnie. Ty! Ciekawe, czy to wjedzie pod ten.
Daj, wpierdol się tu.
Czekaj, muszę zobaczyć, czy wjadę.
Nie podjedziesz.
Co ty pier...
Weź no.
<laughs> O, le lepkie palce. O, idealny upgrade dla złodzieja. Ej, dobra, robię trika, robię trika.
Jakim ptakiem?
Patrz to. Kurde, chciałem wsiąść. O kur...
No i mamy. Sylwester z gwiazdami.
Dasz radę, wierzę w ciebie. Jesteś najlepszy, no.
No i jeszcze emotka.
Dobra, chodź. Bo leżę.
Ty!
Leżę i, leżę i kwiczę, chodź tu po mnie.
Chłop ma kulkę analną jakąś miał.
Chodź tu!
Co gadasz?
Ej no. Ej, no idioto! Coś ty narobił, chodź tu szybko po mnie.
Ale żeś kur... odleciał.
Chodź tu po mnie. Ej, podbijają do mnie.
Serio? Musisz sobie dać radę, bo ja ten...
Dawaj, nie boję się ciebie, frajerko.
Bo mnie ktoś bije.
No ja.
Ja muszę się bronić, bo mnie dwóch typa bije, muszę ten...
Idę w twoją stronę.
Uważaj, bo tutaj było dwóch typa, co się biło. Prawie mnie zabili.
Ty pier... Masz full wszystkiego.
Ty, Hitler. Słychać strzały.
Nie tylko spocone dzieci na PlayStation.
Jesteśmy w Ameryce, słyszę strzały. A nie, my...
A ja przez okno, kurwa, nie mogę wskoczyć.
Jesteśmy w Afganistanie.
O.
Ty, ja nie wiem, czy strzelają w grze, czy przez okno mi napierdalają.
Kurwa, Ukraina.
Hm. I teraz taniec, taniec śmierci, dance macabre.
Kurwa młody. A ja mi wyleczysz, kurwa, nie.
Ej, dobra, dance.
Kurwa, mnie, idę zajarać.
Dla Afryki. Co?
<laughs> Idzie zajarać. Chyba, chyba w kominku, bo mu zimno.
Co?
Ej, dobra, bo...
Mam stado goryli.
Ej, bo ja mam tą ciężarówkę, co daje H P, dawajcie.
Ja mam do wszystkiego po jednym magazynku, kurwa.
Chodź. Tu jest, tu jest.
No jebnij, walnij, no patrz. Co? Idź to kur...
Co?
Gdzie moje, gdzie moje H P?
Co?
Gdzie moje H P?
Ty chuju pierdol.
E. No ty, no ty lulo, no.
Co jest?
H P mi zdjąłeś, debilko.
Ej, co się dzieje? Co?
Gdzie ty widzisz ciężarówkę z H P?
H P mi zdjąłeś.
Gdzie ty masz ciężarówkę niby z H P?
Jaka ciężarówka z H P? Spierdolisz, człowieku.
<laughs> No co? Mówisz, żebyśmy przyszli, bo masz ciężarówkę z H P i nagle jej nie ma.
Ej, niewidzialny jestem, JAJKOB, u ciebie też?
Co?
U, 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 u ciebie jestem niewidzialny?
Ej, co ty? Jesteś niewidzialny.
Jesteś widzialny.
Jak ty to zrobiłeś?